Byłam na Nocy Rosyjskiej, bardzo mi się podobało, byłam tutaj ze swoimi przyjaciółmi. Słuchałam pięknych ballad rosyjskich, oglądałam piękną wystawę, także moje, że tak powiem, artystyczne potrzeby zostały w pełni zaspokojone. A dzisiaj wybrałam się z przyjaciółmi na niemiecką Noc Muzeów. Jeszcze nie byłam tam, więc dopiero tam się wybieram i spodziewam się równie ekscytujących przeżyć.
Fajnie, że coś się dzieje. Szkoda, że tylko raz w roku.
Mi się wydaje, że taka rzecz jest bardzo dobra, szczególnie dla młodego pokolenia.
Myślę, że jest dosyć atrakcyjny program. Można wiele zobaczyć.
No i ciekawe jest to dla nas, coś możemy też przy okazji i stałe ekspozycje w muzeum obejrzeć, bo tak na co dzień to nie ma jakby czasu.
Grafiki u góry rozwaliły mi głowę.
Nasza impreza pokazuje, jak to wszystko znormalniało, prawda? Bo spektakl Terminusa pokazywał te odniesienia dawne, baśnie braci Grimm, ale miał również ten kontekst współczesny. Rozbicie muru berlińskiego, który całkowicie zmienił właściwie płaszczyznę naszych kontaktów i w tej chwili rzeczywiście ten Berlin, który leży 150 kilometrów od Zielonej Góry, jest blisko i my tam również jeździmy.
Dopiero przyjechałam razem z trójką dzieci. Zwiedzamy. Najpierw obejrzeliśmy makietę Zielonej Góry. Bardzo dzieciaki przeżywały, odnalazły swoją szkołę, dom, drogę do babci, a resztę będziemy zwiedzać za chwilę.
Przetłumacz słówka. Jak jakiegoś słówka nie będziesz wiedział, skorzystaj z plakatu. Dzisiaj zajęcia wyglądały trochę inaczej niż typowe zajęcia w szkole, które są prowadzone całkowicie w formie gier i zabaw. Zorganizowaliśmy tutaj stoisko, w którym zarówno starsi, jak i młodsi mogli brać udział, odpowiadać na pytania, wypełniać różne zadania, wyszukiwać różnych rzeczy. Wszystko oczywiście związane z językiem niemieckim i z Niemcami. I dostaniesz takie łatwe zadanie. Tu są plakaty, znam 100 niemieckich słów. Te wszystkie słowa na tych plakatach brzmią jak w języku polskim. Po niemiecki jest prosty.
Brałyśmy sobie kilka rzeczy, to znaczy interesowała nas Stara Zielona Góra, poszłyśmy na wykład, był bardzo ładnie prowadzony, w ogóle ciekawy. No i koncert też sopranu <laughs> był interesujący. No najciekawsze były pieśni Wagnera, rzeczywiście. Ta ostatnia, trzecia część, no były no, fantastyczne.
Nur eine Mutter weiß allein, was Lieben heißt und glücklich sein. Oh, wie bedauer ich doch den Mann, der Mutter glücklich fühlen kann. Du lieber, lieber Engel, du schaust mich an und lächelst dazu, an meinem Herzen, an meiner Brust. Du meine Wonne, du meine Lust.
Taką charakterystyczny kolor tych ornamentów matowych, błękitnym. Otóż jeszcze chciałam powiedzieć taką rzecz, że może dwie daty podam. Otóż takie, które będą druga, 1720 chyba czwarty, kiedy powstał, kiedy fabryka.
Te zajęcia warsztaty nawiązywały do pierwszej europejskiej manufaktury ceramiki i wszystkiego, co tam się działo, a więc historii tej manufaktury porcelany. No i głównie nawiązaliśmy do bardzo ulubionego i takiego bardzo reprezentatywnego dla tej ceramiki wzoru cebulowego, który tak naprawdę to był wzorem granatu. No i to była po prostu i trochę nauki, historii, kultury, trochę kompozycji, no i frajda, zabawa i za pomocą takich kalkomanii albo nawiązywaliśmy i odzwierciedlaliśmy wzory, które powstały w Miśni stare, albo też komponowaliśmy sobie swoje. Przygotowałam wiele takich folii i talerze i po prostu zakomponowali talerze i wychodzili z takim gotowym prezentem tutaj z muzeum.
Dwie daty podam. Otóż takie, które będą druga, 1720 chyba czwarty, kiedy powstał, kiedy fabryka.
Myślę, że gdybyśmy mieli 5 razy tyle, że tak powiem, amunicji, czyli tych talerzy i tych folii, to byśmy to zagospodarowali. Po prostu tak było duże i gwałtowne, że zapotrzebowanie, że nawet nie mieliśmy miejsc i przechodzili sobie do innych sal i czekali na miejsca, żeby zrealizować. No jestem zadowolona, ja nie mogłam tego nawet ocenić, bo cały czas taki tłum mnie otaczał, że nie byłem w stanie tej sytuacji całej nawet, że tak powiem, opanować.
Sie sprechen sehr gut Deutsch.
<laughs> Naja, in der Schule haben wir natürlich nur Russisch gehabt damals, aber mein Vater meinte immer, Man weiß ja nie.
Film Weselna Polka mówi o kontaktach polsko-niemieckich. Wiadomo, że na temat tychże kontaktów istnieje szereg stereotypów, często śmiesznych, często nieprzyjemnych. To wszystko ten film jakoś sumuje i pokazuje w troszeczkę krzywym zwierciadle.
Nie no, coś ty, tak nie pójdę, przebiorę się jak beza, ty. Dobra, wiem, co o tym wszystkim myślisz. Okej, masz prawo, jak podrośniesz, to zrozumiesz.
Nasze noce w Muzeum Ziemi Lubuskiej różnią się trochę od innych nocy muzealnych w innych ośrodkach. My przede wszystkim mamy tematyczne zajęcia, więc poświęcone są konkretnej nacji, w tym roku niemieckiej. No i przede wszystkim ważne jest to, że widz przychodząc do muzeum nie tylko ogląda obiekty atrakcyjne, dzieła sztuki, ale może czynnie włączyć się w warsztaty. Gdybyśmy przygotowali 200, a może 300 talerzy, każdy chciałby zrobić sobie wzór cebulowy dla siebie. Malowanie panoramy Berlina również ciężko było się dostać i zabrakło farb i pędzli właściwie też nie było pustych. A więc te czynne formy, które realizujemy, cieszą się ogromną popularnością.
Warsztat plastyczny nosił tytuł Berlińskie migawki. Cieszył się wielkim zainteresowaniem. Teraz już mamy trochę mniej dzieci, ale na początku to był tutaj tłum i były małe dzieci, większe i bardzo duże i każdy chciał malować i każdy właściwie włożył coś tutaj od siebie. Moja inwencja jakby polegała na tym, że ja wstępnie zaaranżowałam ten kolaż, bo ten kolaż składa się z różnych takich elementów, które kojarzą się z Berlinem, a całą resztę jakby już dokończyły dzieci. I cały czas jeszcze to ulega przemianie i ciągle coś nowego się pojawia.
Właśnie olbrzymi obraz malowaliśmy. Fantastycznie. Tutaj mąż przyłożył też rękę, namalował.
Moje paluszki też o tym świadczą.
Świetna zabawa dla dzieci, ale także i dla dorosłych. Jeżeli chodzi o właśnie taką Noc Muzeum, to jesteśmy za każdym razem już od kilku lat uczestniczymy w tym i widzę, że jest coraz więcej ludzi i w różnym wieku, właśnie takich maluszków po dorosłych ludzi i ja jestem zachwycona.
Mam porównanie, bo byłam też w Poznaniu w zeszłym roku. I ta noc tutaj w Zielonogórskim Muzeum w sumie chyba mi się najbardziej podoba, dlatego że jest wiele takich atrakcji, do których możemy się dołączyć. Nie są to tylko oglądanie, tylko również włączenie się do tej pracy muzealnej.
Razem z Przemysławem Karwowskim przedstawiliśmy pokrótce ogólnie niemieckie winiarstwo, a w szczególności wina i winnice rejonu Rheingau, czyli tego najlepszego w Niemczech regionu słynącego z uprawy Rieslinga. No, tutaj nasz wykład dotyczył odmian, no, najlepszych winnic, szczególnie dobrze architektury winiarskiej. W takich zagadnieniach poruszaliśmy się. No, na wykładzie były głównie osoby, powiedzmy sobie tak, przypadkowe, chociaż były też osoby zainteresowane tematem winiarze, ludzie i miłośnicy przede wszystkim wina. Pytania były, myślę, że ciekawe, kolega właśnie na nie odpowiadał.
Wybitne wina, również Taunus, góry łupkowe. Skały łupkowe są bardzo dobrym podłożem do win jakościowych.
Dawna szkoła ogrodniczo-winiarska. To zdjęcie jest zrobione właściwie z miejsca, gdzie obecnie jest rondo Romana Dmowskiego.
Wykład dotyczy, właściwie prezentacja dotyczyła pocztówek, widokówek, zdjęć ze zbiorów działu historycznego. Właściwie były to przedwojenne pocztówki, ponieważ mamy Noc Niemiecką, a przed wojną Zielona Góra była miastem niemieckim i pokazywaliśmy te obiekty, te miejsca w Zielonej Górze, które są znane zielonogórzanom, ale troszeczkę zmieniły swoje oblicze przez 60-70 lat, odkąd tutaj miasto nazywa się Zielona Góra. I z wielkim zainteresowaniem publiczność oglądała Te widokówki i te zdjęcia, rozpoznawała przede wszystkim fragmenty miasta. No, trzeba powiedzieć, że frekwencja była dosyć duża i zainteresowanie było wielkie.
Na przykład jest też świetne zdjęcie pokazujące kanalizację Zielonej Góry przy właściwie głównej obecnie arterii komunikacyjnej, a mianowicie przy Bohaterów Westerplatte.
Zaskoczeniem również było to, iż te zdjęcia, które pokazywaliśmy, nie pokazywały pięknych budynków, ulic reprezentacyjnych miasta. Pokazywały tą taką czasami brzydką Zieloną Górę podczas remontów, podczas przebudowy. I zaskoczeniem dla niektórych były zdjęcia wnętrz różnych budynków właśnie Zielonej Góry. Najciekawszym się okazało zdjęcie w łaźni dla dziewcząt w liceum na ulicy Licealnej, ponieważ nie dość, że dziewczynki ładnie pozowały, to jeszcze miały przepiękne stroje, więc to było takim zaskoczeniem. Niemniej jednak wszystkie zdjęcia wzbudziły no, może nie tyle zachwyt, ale wielkie zainteresowanie wśród zwiedzających i przysłuchujących się prezentacji. No i myślę, że trzeba by było to częściej powtarzać.
Byliśmy pod wrażeniem frekwencji przede wszystkim w tych częściach nocy, która dotyczyła przeszłości Zielonej Góry, dawnego Greenbergu. A więc wykład poświęcony zaułkom naszego miasta, no i wystawa Stalowe Imperium dedykowana Beucheltowi, założycielowi fabryki metalowej w Zielonej Górze.
Po 1945 roku z fabryki Beuchelta powstał Zastal. Zastal dzisiaj się kojarzy z koszykówką, między innymi młodszej części społeczności. Natomiast my na naszej wystawie prezentujemy tą potężną firmę, nie mającą sobie równych właściwie w całej, no można się pokusić powiedzieć, Europie Środkowej, jeśli chodzi o budowę konstrukcji żelaznych, mostów i wagonów.
Spotykaliśmy panie, starsze panie, wzruszone, które pracowały w zielonogórskim Zastalu, które nie miały wiedzy dotyczącej właśnie przeszłości zakładów, w których przyszło im pracować i doczekać emerytury.
Bardzo nam się to podoba. No i oczywiście Stalowe Imperium, tym bardziej, że jesteśmy związani z zakładem. Nie tylko my, ale i nasi rodzice. Bardzo chcielibyśmy, żeby częściej takie rzeczy się odbywały.
Noc Niemiecka w Muzeum Ziemi Lubuskiej spełniła nasze oczekiwania. Świadczy o tym przede wszystkim frekwencja. Myśmy w tym roku wprowadzili specjalne oznakowania. Ten znaczek jest na mojej klapie i dokładnie wiemy, ile osób nas odwiedziło do tej pory. Rozmawiamy około godziny 22. Jest to 2347 osób, a więc wynik bardzo dobry, wcale nie gorszy niż ubiegłoroczny. Przede wszystkim dopisała pogoda, no i wszystko to, co działo się wewnątrz muzeum, cieszyło się ogromnym zainteresowaniem.